Tu można odetchnąć, odpocząć.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Barbara Kuźmicka-Rogala, starosta mrągowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani starosto, chociaż formuła naszego programu trochę krótka, no ale na początek zapytam o takie mocne strony powiatu mrągowskiego. Czym chcielibyście się chwalić? Czym przyciągacie turystów, mieszkańców nowych może?
No, położeniem. Na pewno położenie to jest wielki atut powiatu mrągowskiego. Mamy 169 jezior, ponad hektar, no, na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich i piękne lasy. Tym przyciągamy te widoki, tu można odetchnąć, odpocząć. Wiele rezerwatów, popływać na łódeczce, rzeka Krutynia, piękne spływy kajakowe, to ma swój urok, wyciszenie.
Popływać na łódeczce?
I uzbrojone tereny. Jak najwięcej chcemy uzbroić terenów, w tym kierunku idą moje gminy wchodzące w skład powiatu mrągowskiego, żeby przyciągnąć tu tych ludzi z zewnątrz, no i żeby nie odpływali od nas, nie wyjeżdżały i stali mieszkańcy powiatu mrągowskiego. Ta właśnie infrastruktura drogowa, to piękne położenie,
No właśnie, jak to się przekłada na inwestycje, zarówno te twarde, jak i miękkie projekty?
twarde inwestycje, no do drogi. Mamy swoich dróg 354 km i stan ich jest, no nie powiem, że jest dobry, ale robimy wszystko i w ostatnich czasach udało nam się bardzo dużo zrobić tych dróg dzięki dofinansowaniu, dzięki środkom zewnętrznym i pomocy i współinwestowaniu przez gminy, na których leży dana droga. I to jest też atutem, żeby ci mieszkańcy przyjeżdżali, łatwiej dojechać, szybciej dojechać tym ludziom, tym turystom z zewnątrz.
A po nowej drodze bardzo przyjemnie się dojeżdża, prawda?
Bardzo przyjemnie, a jeszcze mamy lądowisko w Szymanach, gdzie też jest możliwość, przylatują, wiem, że ludzie z Krakowa przylatują do Szyman i jadą tu na nasze tereny. A jeżeli chodzi o te miękkie projekty, to też chcemy, żeby jak najwięcej młodych ludzi zostało tu u nas. Zostało u nas, dlatego w naszych szkołach ponadpodstawowych, dlatego jak tylko możliwe, to korzystamy z tych dofinansowań z RPO. Dostaliśmy ponad 100 tysięcy euro, gdzie doposażyliśmy nasze placówki, wszystkie pracownie oraz wyjeżdżają dzieci, nasza młodzież wyjeżdża na staże zagraniczne z tych techników szczególnie. Pochwalę się, że w naszym ogólniaku numer 1 maturalna zdawalność matur była 100%.
Też się z tego cieszymy, bo to jest nasza młodzież, nasza przyszłość. A jak na pewno już większość z nas słyszało, w Luksemburgu odbyły się mistrzostwa kucharzy i absolwent naszego technikum wchodzącego w zespół szkół numer 2 przywiózł srebro.
Zdolnych uczniów wam nie brakuje. Panie starosto, wywołaliśmy do tablicy temat dofinansowań zewnętrznych.
Nie brakuje.
Dopytam jeszcze, jak sobie radziliście z pozyskiwaniem tych środków, zarówno unijnych, jak i rządowych. Było to wyzwanie?
Było to wyzwanie, tym bardziej myślę, że każdy wójt, burmistrz czy starosta boryka się z kadrą urzędniczą, bo nasze zarobki nie są duże i żeby taki wniosek napisać, może nie jest to trudny jakiś wniosek, ale wymaga dużo nakładu pracy i musieli ludzie dobrze się przyłożyć, żeby napisać ten wniosek.
Panie starosto, jakie są plany na przyszły rok? Dalej stawiacie na inwestycje, projekty?
Stawiamy inwestycje, Polski Ład nabiera tempa. Podpisane są już na przyszły rok dwie umowy, trzy są, robiony jest program funkcjonalno-użytkowy i będziemy dalej inwestować, będziemy dalej robić.
A jak pani widzi powiat za kilka lat? Co powinno się zmienić? Co powinno się poprawiać?
Co powinniśmy poprawić?
Za 5-10 lat, tak, jaki będzie powiat mrągowski?
Życzyłabym sobie, żeby mój powiat miał wszystkie wyremontowane drogi, żebym nie miała w ogóle żadnych długów, zarówno w powiecie, jak i w szpitalu. Jest problem z kadrą medyczną, więc żeby nie brakowało mi ani pielęgniarek, ani lekarzy. Na bardzo dobrą współpracę z samorządami tych moich gmin, które wchodzą w skład powiatu i sprawnie funkcjonującą administracją.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Barbara Kuźmicka-Rogala, starosta mrągowski, była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.